2000! Pomarzenia, niech się wiedzie! Dedykacja dla mnie! Pomarzenia! Nie no! Ty! To jest on! Widzieliście teraz mój najlepszy traf do tej pory, za FC Pointsy to było. Na samym końcu filmiku dam nagrody za FUT Champions, które również były najlepsze w tym roku dla mnie. A teraz sobie omówimy szybciutko, co nas czeka. Widzimy Barcola jako pod, Dun w SBC-ku, Di Lorenzo już jest za nami. No i będzie jeszcze Ibanez, który został niedawno zlikowany. Nie wiadomo, czy będzie w zadaniach, czy w SBC-ku, ale to raczej będzie miało wpływ niewielki na foder, jeśli już to na niski, 8.4, 8.5, bo to są dosyć tanie karty, może 8.6 trochę, ale one są już podbite. Porozmawiamy sobie szybciutko o overallach. Jeśli chodzi o kupowanie overalli, to polecam oczywiście o godzinie 19:20. Spokojnie można te 8 czwórki brać po 1400 coinsów maksymalnie. Widzimy, już odbiły po 1900, więc za tą cenę to nie polecam. To są ceny na konsolach. 8 piątki spokojnie po 4,5 można brać, też polecam, zaraz Wam pokażę dlaczego. Będzie duży ruch na 8 piątkach. 8 szóstki są już podbite, 8400 kosztują, nie polecam. Ciężko je w ogóle jest połapać nawet do tej 19:20, jeżeli po 7000 je połapiecie, to bardzo, bardzo polecam. No to już jest dosyć ryzykowne, one mają widły do 11 tysięcy, więc oczywiście przyjdzie czas i na nie, ale to chodzi o to, żeby szybko obracać tym budżetem, więc 8,4, 8,5 jak najbardziej. 8 siódemki mają wahania między 12 a 15 tak naprawdę, 8 ósemki między 15 a 18. Ciężko jest po 15 połapać, no ale po 16 na wysypach, no też można sobie zaryzykować. Może wyjdzie jakiś SBC, jakaś ikona, nie wiadomo co, jakiś Sokrates i tak dalej. Wtedy ruszą te wszystkie overale i wtedy to już będzie za późno na branie tych overali. Ale na ten moment te wysokie overale są bardzo tanie. Tak naprawdę o godzinie 20 to są już podbite ceny, bo to ja nagrywam to o godzinie 15, jest już poniedziałek dzisiaj, więc to już ludzie się ładują i o 20 godzinie takie 8 dziewiątki można po 21,5 brać. Jeżeli ktoś ma dużo pieniędzy, w sensie 5 milionów i tak dalej i nie chce mu się bebrać w tych 8 czwórkach, to polecam wysokie overale, tak jak 8-9 za 21-22 tysiące nawet brać. 90 można po 31 brać, 32, więc też polecam. 90 do 40 tysięcy można spokojnie tego Rodrigo brać. 39,5, 40 tysięcy, więc władowanie się w te fodery na pewno odda prędzej czy później. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy to będzie, bo widzimy na razie te Barcole i tak dalej, to nie ruszą rynkiem, czekamy na jakiegoś poważnego SBCK. Ale wracając tutaj do tematu, jeszcze szybko Wam pokażę ceny na PC-cie. Na PC-cie 8 czwórki już odbiły. One były po 1200, 1300 na kup teraz, jeszcze wczoraj w niedzielę po Squad Battlesach. Dlatego Wam polecałem nie patrzeć na nic innego, tylko za 1100 brać te 8 czwórki i już macie zysk, już można po 1800, 1900 wystawiać i spokojnie Wam poschodzą.
Tak samo na konsoli, jak bierzecie jakieś fodery, na przykład 8 czwórki po 1300 na wysypach, to cały czas je wystawiacie po 1900. No prędzej czy później wam zejdą, nawet jak nie odbiją, na Lazy Buyera to wszystko schodzi. Ale tutaj na PC jest bardzo ciekawa sytuacja z 8 piątkami. Widzimy, ten foder sam w sobie jest w porównaniu do konsolowego rynku tańszy. 8 szóstki tam są za ponad 8, a tu mamy za 6 z hakiem. 8 siódemki tam są za 13, tu mamy za 10, już są za 11, bo to cały czas rośnie. 8 piątki są za 15, tam mamy za 17. Widzimy. Tutaj tak naprawdę te ceny wszystkie są niższe trochę i to te ceny jakby przełożyć na rynek konsolowy, to za takie ceny można brać te fodery na wysypach na konsoli. Za 21 spokojnie można brać na wysypach o 19, codziennie o 19. Zapraszam ogólnie na Twitcha, Ojciec Trapcio mój nick, na Discorda darmowego macie link w opisie. Tutaj wszystko sobie pomagamy z handlem i tak dalej, same kumate zawodniki tutaj są, składy, pomoc w składzie, jakieś taktyki, jakieś trafami możecie się pochwalić i tak dalej. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych brzydkich słów, jak to na kulturalnym streamie. Ale ogólnie na PC jak macie 8 czwórki do brania za 1100, to na nic innego nie patrzcie, bierzcie za 1100. 8 piątki. Polecam w te 8 piątki, zaraz Wam pokażę dlaczego. Po 3200 jak możecie brać, nawet teraz są niskie ceny. Po 3200 jak bierzecie, to bierzcie i wystawiajcie cały czas na Lazy Buyer za 4,5. Nie trzymajcie tych kart niewystawionych. Cały czas lista ma być zapełniona, ktoś Wam co jakiś czas będzie kupował, co godzinę będziecie tylko odświeżać. Po 3200 bierzecie, za 4,5 wystawiacie. Spokojnie Wam to zejdzie. Pamiętajcie, żeby o 18:10 codziennie te karty odświeżyć, żeby o 18:10 zawsze karty mieć wystawione na godzinę, żeby o tej 19:10 mniej więcej się kończyły. Wtedy łatwo sprzedać kartę po zawyżonej cenie. Skupiłbym się na 8 piątkach, tak samo na konsoli, na ten moment, na bieżąco, żeby walić. Na pewno bym nie brał 8 piątek, przepraszam, 8 czwórek za 2000, za te 1900, no bo to mówię, to można brać po 1300 masowo te karty, codziennie prawie że. W 8 piątki jak za 4,5 jesteście w stanie wejść, to wchodźcie sobie i wystawiacie je cały czas, za 6,5 tak naprawdę na Lazy Buyera je wystawiacie i będą Wam schodzić. Przede wszystkim o 18:10 wystawiajcie, to zobaczycie, że o 19:10 ile kart Wam zejdzie. A jeżeli typowo się ładować już i trzymać te karty, to wysoki foder, tak jak Wam mówiłem, taniej niż teraz są, na pewno po 21, 8 dziewiątki spokojnie, 90 po 31, 32, 90 po 40 maksymalnie, spokojnie. Sprawdźmy sobie teraz jeszcze na szybkości grywalne karty, zaraz jeszcze polecimy tutaj, co nas czeka. Jeśli chodzi o grywalne karty, rynek jest dosyć nisko, ale też bez przesady, te karty jeszcze pewnie spadną. Tutaj na takie karty jak Salah nie ma co patrzeć, bo on nie leci w paczkach, bo ma specjalną kartę. Tak jak mówiłem, Haaland to będzie się zbliżał do ceny foderowej do Rodriego, więc tu na niego nawet nie patrzymy. Chodzi o to, na co patrzeć w czwartek, bo w czwartki o godzinie 9 Ja zawsze kupuję karty grywalne na spadkach i sprzedaję je do piątku do godziny 11 w południe. Zazwyczaj w czwartek je w ogóle jeszcze sprzedaję, po paru godzinach, jak one już odbijają. Można zwrócić uwagę na Salibę. Wrócicie sobie może do tego filmiku wtedy w czwartek, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej chodziło, bo prawdopodobnie one wrócą znowu do tych cen. Pospadają, załóżmy taki Saliba będzie pod 170 do brania w czwartek i znowu on wróci do tych 200 być może i tak dalej. Zobaczymy, co się wydarzy, bo to daleka droga jeszcze, tak sobie można tutaj dywagować, nie? Ja lubię De Jonga. Myślę, że ten De Jong dużo jeszcze spadnie w czwartek, że po 50 z hakiem będzie można go brać. Być może Kundel może być ciekawą kartą, taki na szybki flip. Ogólnie wstrzymywałbym się z takimi niskimi overallami jak 8,5 i tak dalej, bo to nie wiadomo, jakie będą wysypy, ale dzięki temu, że będą wysypy dużo tych kart, dużo tych kart na rynku się pojawi, to one będą na dużej panice i będzie można je łatwo połapać. Na tego Nico Williamsa ja nigdy nie patrzę, nie jest jakąś ciekawostką dla mnie. Ten Chiesa też jest dosyć ryzykowny, bo jak on spadnie, to nie wiadomo, czy on jeszcze wstanie tak naprawdę. Jak on będzie po 60k do brania, to różnie z nim może być. Ale na pewno ja lubię De Jonga, lubiłem Griezmanna, nie wiem, jak teraz ten Griezmann będzie się zachowywał. Ja na specjalne karty ogólnie nie patrzę. Lubię jeszcze na złotych, póki jeszcze jest czas, ale niedługo się skończy handel taki na złotych, bo one już nie wstaną prawdopodobnie, będą cały czas szły w dół. Zobaczymy tego Van Dijk'a, jak się zachowa. Na pewno mówię, ten De Jong jest ciekawy dla mnie, Griezmann, Saliba, zobaczymy jeszcze Rudigera, Koundé, nie wiem, czy tutaj ich tak na szybko znajdę, ale to mówię, Rudiger i Koundé będą do patrzenia. Rudiger i Araujo, przepraszam, Koundé to swoją drogą. Ten Neymar fajnie odbija. Foden, jak on spadnie do 30k, to chyba sobie go nakupię trochę. Ten Rodrygo też może być ciekawy, tylko że to jest na szybki flip. Na pewno bym nie czekał z nimi do soboty, do niedzieli, bo to już będzie drugi obrót tymi kartami. Pierwszy jest zawsze w czwartek o 9 rano kupuję i szybko się ich pozbywam. Jak jeszcze nikt nie skończy fut Champions, czyli do piątku do 11 maksymalnie je sprzedaję. Co by się nie działo z tymi kartami. Aitana również będzie pod moją baczną obserwacją. Na tego Leo nie patrzę, bo różnie z nim bywa, to jest drogi, drogi zawodnik na ten moment, to jest 470, to jest dużo. Ogólnie no, na Discordzie i na Twitchu będziemy tutaj na bieżąco sobie śledzić te ceny. Ciężko tak sobie tutaj dywagować, ale no mówię, na tego Dembele jeszcze zerknę, zobaczymy, czy Barcola go nie podbije. Ale na pewno ten Militao będzie w moim zakresie zainteresowań. Araujo, Kundel, Saliba, na tego Tomoriego nie będę patrzył. No ten Rudiger mówię i tak dalej, ta Aitana, wszystko się okaże, trzeba to śledzić na bieżąco, bo sytuacja zmienia się dynamicznie, na pewno ten Griezmann, na Bellinghama nie będę patrzył, bo dla mnie to jest smród. No i ogólnie tyle, nie? Zapraszam na tego Discorda i tak dalej, link macie w komentarzu. Teraz sobie jeszcze na szybko zerkniemy, co tutaj nas czeka, jeżeli wszystko się sprawdzi, co było rok temu.
Tutaj mamy 22 października, w tamtym roku była ikona Max 8.7, to co było w środę. W tamtym roku takie SBC-ki jak ikony i Hero dawali w niedzielę. Teraz się przerzucili na środę, zobaczymy, czy to będzie miało odzwierciedlenie w przyszłości, ale prawdopodobnie tak. Czyli idąc tym tokiem rozumowania, co będzie teraz w środę, czyli pojutrze już, bo to już jest za nami, była środa, Max 8.7 Icon, czyli teraz lecimy na 29. I czeka nas Max Hero 8.7. Znowu ten sam SBC, dlatego mówię 8 piątki, trzeba zwracać uwagę na te 8 piątki, 8 czwórki i 8 szóstki, tylko że 8 szóstki są już podbite. Ale 8 piątki, patrzcie na nie, bierzcie te karty, trzymajcie i wystawiajcie je w środę o godzinie 18:10. Max Hero 8.7, czyli mamy powtórkę. I co znowu, co za tydzień, bo to jest za 2 dni tak jakby, a co będzie za tydzień? Czyli tutaj mamy, będzie tu, znowu mamy ikonę Max 8.7, czyli w środę za tydzień, czyli tutaj mamy 23, będzie Hero Max 8.7, jeżeli to się wszystko sprawdzi, a 30 będziemy mieli znowu ikonę Max 8.7. A sprawdźmy, co będzie później, 6. 6 listopada, czyli tutaj mamy pyk, sobota, niedziela. Mamy Hero bazowe, to jest 6 listopada. Bez już ograniczeń overallowych. I tutaj może już to namieszać. I to zarówno w cenach Hero, bo będą spadki na Hero, będzie panika i wtedy też można, ale to w przyszłości będziemy o tym sobie rozmawiać. Szczególnie zapraszam na Discorda i na Twitcha. Overale również ruszą. Zobaczymy, jakie będą wymagania, jeszcze sobie to będziemy analizować, bo to daleka droga do tego. Na razie tylko tak sobie szybko przelecimy, nie będziemy godzinnego materiału nagrywać, czyli mamy 6, mamy bazowe Hero, a co jeszcze tutaj będzie, to jest 13 chyba, tak? To będzie 11, tak, 13 w środę kolejną, co mamy? Tutaj mamy czwartek, piątek, sobota, niedziela. Mamy Max 89 Icon, czyli ikona Max 89, tak jakby 13 listopada. I pamiętajcie, jeżeli chcecie już na te SBC-ki sobie foder kupować, to wy nie czekajcie na leaki Twitterów tutaj, co oni tu robią, bo te leaki bardzo podbijają te karty. Musicie się już w weekend w to ładować, ale to wszystko na bieżąco, nie będziemy tutaj przedłużać. Piszcie w komentarzu, co o tym sądzicie tutaj na YouTubie. Zapraszam na tego Twitcha i tak dalej. A teraz sobie zobaczcie moje super nagrody za FUT Champions. Pozdro! Macie nagrody za 10 winów niestety. Proszę, najpierw Team of the Week, bez walkoutu, witamy pana. Rajkowicz, drugi Team of the Weeczek, bez walkoutu, witamy panienkę. Do bazy, Morris.
20 razy 81. Z walkoutem. SPO, Anglia, La Liga, Bellingham chyba. Nie będzie u mnie grał, nienawidzę go. Teraz Bellingham. To będzie foder. Rzadki piłkarz 87+. Kolorki? Ta, złote. Kogo my tu mamy? Mamy SO, mamy Niemca, być może Rüdiger. Jest i Rüdiger, dobry i Rüdiger. Za 120k kosztuje, jeżeli to jest Rüdiger. No jest. No i gitara. Do bazy. No i teraz podstawowa paczka bohaterska. Poprosimy Ginolę chociażby. Prosimy. Co my tu mamy? Nie mamy walkoutu. O, uj, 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 uj. Marchisio. O, bez walkoutu on był? Czy ja czegoś nie ogarnąłem? 700k. No niby fajny, ale co ja z nim zagram? Nie bardzo ja nim będę grał.